Stanowicie najliczniejszą formację dbającą o bezpieczeństwo wewnętrzne naszej ojczyzny. Państwo tutaj, pracownicy Komendy Powiatowej Policji w Włoszczowie, strzeżecie bezpieczeństwa obywateli naszej małej ojczyzny, chroniąc drugiego człowieka. Chylę czoło przed Państwem i dziękuję. Dziękuję za Wasze poświęcenie, za Wasze oddanie, ale przede wszystkim dziękuję za Wasze powołanie. Moi drodzy, dla nas, samorządowców, bezpieczeństwo obywateli stanowi bardzo ważny obszar życia społecznego. Dlatego w każdy możliwy sposób staramy się Was wspierać, jak tylko jest możliwe. Pragnę pogratulować wyróżnień, awansów, ale zawsze powtarzam i będę powtarzał, że największym podziękowaniem jest uśmiech, szacunek, życzliwość drugiego człowieka. Tego przede wszystkim Wam życzę. Wszystkiego dobrego.